Instrumenty, grupy instrumentów. Będę Wam dokładnie pokazywała, w jakim tempie, ile razy macie uderzyć.
Jak miałam pięć lat, to chciałam chodzić do klasy muzycznej.
Patrzcie na mnie, tam, ta, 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 tam, ta.
Ale to się tak robi, że ty musisz to rozwinąć.
Patrz. Chwyta to. Chwyć. I stój. I się nie ruszaj.
Najbardziej lubię grać w siatkówkę i jeżdżę na zawody z bratem. Karol mnie zabierał na treningi do siebie. Zuchy piosenką witamy się, piosenka popłynie daleko hen. Jesteśmy w zuchówce, robimy różne zadania. Jestem szóstkową, moje zadanie polega na pomaganiu. Jakoś tak. Moja szóstka nazywa się Hardkorowe Wierszyki. Mam pierwszą gwiazdkę. Teraz yy, zdobywam drugą. Jak się urodziłam, to nie słyszałam i miałam operację. Na początku, jak miałam implanty, to musiałam codziennie ćwiczyć z mamą. Musiałam jeździć na rehabilitację do Wrocławia. Nie miały aniołki choinki na święta. Choince dla nich nikt tam nie pamięta. Ho, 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 ho. Nazywam się Hania Walczak, mam dziewięć lat. Urodziłam się niesłysząca. Dzięki przesiewowym badaniom słuchu mogłam chodzić do klasy o profilu muzycznym.